I proszę Państwa, gonitwa szósta właśnie się rozpoczęła. Dobrze wystartował Sire du Puits. On przez moment na czele, tuż koło niego Sire du Houlbet. Sire du Houlbet. O, teraz troszkę się to zamieszało. Rive de Clerlon po zewnętrznym torze. Tribal Dance, Rive de Clerlon, Sire du Houlbet. Na czwartym miejscu Samba de l'Etang. Cofnął się Sire du Puits, a na ostatnim miejscu kłusuje Super Morainville. Stawka się teraz troszkę rozciągnęła. Tribal Dance i Rive de Clerlon, te dwie klacze są w tej chwili na czele. tysiąc siedemset metrów do celownika. Na ostatnim miejscu wciąż Super Morainville, tuż przed nią kłusuje Sire du Puits. tysiąc sześćset metrów do celownika i bez zmian Tribal Dance i tuż obok Rive de Clerlon. Stawka się teraz nieco grupuje, dalej Sire du Houlbet, Samba de l'Etang, Sire du Puits i Super Morainville. tysiąc czterysta metrów do celownika, Tribal Dance wciąż na czele. Poprawia teraz znacznie Samba de l'Etang, te cztery pierwsze konie kłusują praktycznie razem. Tribal Dance na czele, na drugim miejscu Rive de Clerlon, tuż obok Sire du Houlbet oraz Samba de l'Etang. Potem tuż dołączył także Sire du Puits i tylko w odstępie kłusuje Super Morainville. Konie wchodzą w zakręt, tysiąc metrów do celownika. Wciąż na... I wciąż Tribal Dance, Rive de Clerlon, jakieś osiemset metrów do celownika. Teraz poprawiła bardzo mocno Samba de l'Etang i już jest pierwsza. Samba de l'Etang na czele, na drugim miejscu Tribal Dance. To się zaraz pewnie jeszcze troszkę zmieni. Wciąż w odstępie Super Morainville. I konie wychodzą na prostą. Bardzo szeroko wychodzi prowadząca Samba de l'Etang. Bliżej kanatu ładnie Rive de Clerlon. Samba de l'Etang. Finiszuje także Sire du Puits. I dobrze Sire du Houlbet. Pięć koni kłusuje razem. Sire du Puits w tej chwili ma minimalną przewagę.
Tuż koło niego Super Morainville, ależ ta klacz poprawiła. Super Morainville, Sire du Puits i sto pięćdziesiąt metrów do celownika. Super Morainville, Sire du Puits, sto metrów w walce. Super Morainville ma minimalną przewagę i w celowniku razem Sire du Puits, Super Morainville. Na kolejnym miejscu Tribal Dance, dalej Rive de Clerlon, Samba de l'Etang i na ostatnim miejscu Source du Houlbet.